Odpalam stoper i od teraz w jak najszybszym czasie muszę wygrać grę na każdym możliwym dostępnym kontynencie. Oczywiście całość zaczynamy tutaj w Europie, a następnie przemieszczamy się po różnych częściach świata, w których nasz ping będzie rósł. Do uwaga, uwaga, nawet 300, 400, więc wygranie gry będzie praktycznie niemożliwe. Battle Royale, solo, graj. I nawet na Europie lecę w bezpieczne miejsce. Zaufajcie mi, że z każdym kolejnym regionem to miejsce będzie jeszcze bezpieczniejsze. Lądujemy, wskakujemy, o nie! O nie! Czy wy, widzowie, widzieliście tego chłopa? Jeżeli nie chcecie skończyć jak on, to w tym momencie koniecznie zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem, ponieważ ponad 40% osób tego nie robi. Proszę, żeby on tu nie wskoczył przede mną. Dobra, nie wskoczył. Ja już otwieram skrzyneczkę. Mam aptekę. Jakiś ziomek wyskoczył. Dobra, śpi. Dzięki za macy. Bezpiecznie, z głową. Ja tutaj chcę ustanowić nowy rekord i nie mogę ani razu się wywalić. Coś tu kampi? Proszę nie, proszę. Chyba nie. A jest ziomek. On tu przybiegnie? Co on robi? On ma tarczę. Do dupy. Mam go. Dostał. O, może być ciężko. Ja bym uciekł, wiecie? Nie ma sensu. On dojeżdża. Pa, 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 zrobię go. Dostał, dostał. Bardzo ładnie, bardzo dużo. Dead. No i o to chodzi. Z głową, z głową. Ja nie padam. Daj mi biga. Dziękuję. Ziomek, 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 ziomek. Niedobrze, niedobrze. Góra. Dwóch gości. Jedna mnie. O kurde, tu się nie da budować. Tu się nie da. Dobra, śpi. Uf, uf, uf. Uciekam. Samochód. No ja nie wytrzymam. Co tu się w ogóle, stary, dzieje? Ja chciałem sobie spokojną gierkę zagrać, a tu jest tak dużo osób. Wyjdźmy sobie. Czysto, czysto, super. Spierdzielam. Na beczki, jagódki i kolejne beczki. Chłop. No to mega. Chłopie, mam full HP. Chłopie, mam full HP. Czemu ci ludzie na tej Europie są tacy spoceni? Ja nie... Mam go. Dostał. Jeszcze raz. On ucieknie do fury. Na bank. O, jednak nie. Mam go. Dostał. Giń. Dobra. Uf, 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 uf. Poddaszek, bo medalion idzie. Włączę wam ping, żebyście go widzieli cały czas. On nie dojeżdża. Zarąbiście. Chce mi się. Przejadę to? Nie przejadę. No to jestem dead. Dwóch gości tu walczy, czekaj. Czekaj. Oj, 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 oj. Dostał. Wow! 150, on miał medalion. Dziękuję ci. Kocham cię. Kocham cię. Chłop zrobił jakiegoś, nie wiem, poczwórnego edita. Dzięki za medalion. <clears throat> Jeżeli też chcecie mieć tyle szczęścia, to koniecznie wpisujcie nasz kodzik JACOB w sklepie Fortnite. Za to dziękuję, a teraz wracam do gierki. Czemu ja dostaję od boku? No co się dzieje? Ja chcę tylko wygrać grę. To jest naprawdę aż tak niemożliwe do zrobienia. Serio. Wszyscy do mnie strzelają, 4000 osób. Dawaj to ognisko. To jest chłop z medalionem. Dostał. To jest znak, żeby wjechać. O kurde, ale mi wyrąbał. O nie, mam 8 HP. Robię wyjście. Dostał. Zarąbiście, Jacob! To było turbo smooth, ale strefa za chwilę idzie. Nie przegrajmy. Nie przegrajmy. Big. I automat. Jest, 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 top 6. Robimy to, robimy to, moi drodzy. Prawie 17 minut już minęło, a ja sobie na spokojnie siedzę w daszku. Jest spoko, jest serio spoko. Strefa? Nie na mnie. Dobra, zrotowane. O, ktoś mnie dojeżdża. Nie wierzę. To jest jego. Mega spoceniec.
Zrzuciłem, ma 0. Mój boks, dzięki, pozdro! O tak, ludzie się tu bardziej pocą niż na jakiejś, kurde, nie wiem, Unrealach. Aj, czemu? Jak ja się cieszę, stary, ja grał casual, ja się cieszę, nie? Tam chłop z medalionem walczy. Idę na third party. Snajpa. Drugi dostał laser, dead. Gdzie medalion? Nie ma. Ty, ten też nie ma. A jest top 3. Lecę do strefy. I to jest medalionista. Podmianka. Jakiś ten? O to mi chodziło, o to mi chodziło. O to mi chodziło. Mega ci poszło, stary. Mega ci poszło! Mamy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć medalionów. Nie, ostatni ziomek. Jak dostanę headshot sniper, to się opłaczę. Czas, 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 czas. Widzę go, dostał. Lecę. Mam cię. Mam cię! O tak! Dobrze, kurde, Europa zaliczona. I to w 21 minut 25 sekund. Kontynent numer 2 to oczywiście Ameryka Północna. Druga gra, Wyspa Świąteczna. Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem. Chłopie, ja tu chciałem powiedzieć, że lutujemy sobie. A ja dostałem, chłopie, prezent. Ja tu jeszcze nigdy nie byłem. 6 impulsów, fajnie, do uciekania. Beczki. Pan Big jest pity. I lecimy. Po medalion. Proszę, żeby to działało na Ameryce. Błagam, żeby to działało na Ameryce. To, co robię, jest strasznie ryzykowne, ale wydaje mi się, że to zadziała. Czekajcie, bo ja chyba nie rozumiem, gdzie jest boss. Czemu boss jest tam, a nie... What the hell? Pan choina idzie. Ma medalion na 1000%. Dawaj, 3, 4, rzucamy impulsy. Dostał. Znaczy impulsy, co ja mówię, czepiaki. On maloła. Hello? O kurde. Nie otworzysz tego. Gwarantuję ci, że... Dziękuję. Dlatego nie otworzysz. Uff. Snajpereczka. I spadamy. Czuję się jak szmata, ale mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego tak gram. Safe zamknięty. O nie. O nie. Nie chcę go. Tu są dymy, oni w dwójkę ogarniają. Oni są mocni. Odpalam impulsa, bo oni się wyeliminowali. I wjeżdżam. Hello? Dzięki za medaliony. Pozdrawiam. Jezu, jestem najgorszy. Jestem najgorszy. To, co ja robię, to jest straszne, ale dziękuję serio, misiaki, za takie itemki. Impulsa wyrzucam. Biorę kotwiczkę. Jest idealnie. Top 15. Krzaczek czysty, ale nie w strefie. To co robię, to głupota, ale jest super. Medalion. Ty co jest? Chłop spadł. Jaja sobie robisz. Nie no, chyba serio. Dzięki, dzięki, dzięki. Strzela do mnie inny. O kurde, dobra, jak się buduje, to jest niefajny ping. Niefajny jest ping. Ale chłopie, co z tego, jak wystarczy dobrze strzelać? Kolejny medalionista. Yeti. Yeti kotleti. Dobra, wjeżdżam w niego. Fight na blisko będzie. Niedobrze. Błagam, żebym ja to wygrał. Nie wiem, czy ja to wygram. Kolego. Kolego, chodź tu, ty się leczysz. Czy ja ci to przejmę? Tak. Co za nobek? Co za nobek? Jezu. Ci ludzie na tej Ameryce też nie ogarniają. Która pompa? Nie, ja chyba wolę szybką z tymi lagami. Coś przyleciało. O kurde. Nie, ja jestem snajperem. Jestem takim zawodowym snajperem, że to jest hit. Dawać mi tego gościa. Dawać mi tego gościa. Co on robi? Ojojoj. No dobra, on wykorzystuje przewagę pingu. Ładnie, ładnie, mądrze. Myślę, że jakby on wiedział. O kurde, ale mi wydzwonił. Czuję respekt, uciekam. Ty kolejny pode mną. Dobrze usłyszałem. Dobra, śpi. Top 5. To ten gościu. Ja pierdzielę. Odwrót. On dojeżdża, on się nie boi, nie? On się nie boi. No może teraz? Może teraz, kolego? No co się dzieje? Nie podjeżdżałem blisko. Okej. Chodź tu. Jest. Nie, dostał 50. Oj, oj.
Dawaj. Nie, dobra, śpi. Mam 20 HP, mam 20 HP. Uf, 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 uf. Ja muszę się uleczyć, bo mamy top 3. Nie jest dobrze. Coś do mnie strzela. Zajebiście. Delikatnie oszukujemy, ale spoko. Jest 100 na 100. Mam tego chłopa, który do mnie strzelał. No i chłopa nie ma. Ogólnie na razie ten chłop przed chwilą był najlepszy. W sensie nie ten, co dostał heada, tylko ten wcześniejszy. Gdybym nie miał szybkiej pompy, to byłoby po mnie. Jagódka. Pytanie brzmi, gdzie jest ostatni chłop? Nie wiem. Halo, halo. Krzaczek. Czysty. Ja może Skybase? Nie. Mam cię. Ty nopku. Dobra. Uf, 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 uf. Lobby. Kontynent numer 3, Ameryka Południowa. I aż 234 pingu. Trzecia gra, Kami Split, który swoją drogą u mnie nawet nie jest odkryty. Ty, czemu tu jest tyle ludzi? Ej, niedobrze. Mega niedobrze się wydarzyło. Ja mam 3 miliony pingu, a tu ludzie biegają. Uciekam. Furka i gonię pociąg. Chłop otwiera skrzynkę. Nie, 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 nie. <clears throat> Super początek gry. Coś tu jest? Nie. Super, ale lagi. Nie, tu jest porażka. Będzie ciężko. I lamcia. Dawaj to wszystko. Gościu bije bossa. Muszę zdążyć. Zdążę, zdążę, zdążę. Dawaj, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Dzięki. Jestem szmatą, ale mam medalion. Kolejny. Spieprzam. Gdzie klasa? Ty nie wytrzymam. On mnie goni. Ja go widzę. Na kucaka się skrada. Nie wierzę w to. Śpi. Co? Czekaj, ja go zabiłem? Czy ktoś go zabił? Ja już nie rozumiem, co się dzieje. To było dziwne. Strasznie dziwne. Tutaj ten ping robi taką różnicę. Dostał gościu. Lecę w niego. Lecę. Z tą pompą zażyganą. Chodź tu. Chodź tu. Nie uciekaj. Giń. Co jest? Co jest? Ja się nie mogę z nikim bić. Ja się tutaj nie mogę serio z nikim bić. Kroki. Gościu w sejfie. Nie idę. Nie potrzebuję tego. Ci ludzie zapomnieli o tym medalionie. Kroki. No jaja se robisz. Jakiś brazylijski bambik. Dobra, brazylijski bambik śpi. A ktoś ma medalion. I w teorii mam 3 apteczki, więc mogę się na spokojnie w strefie zaczaić na tego chłopa. On idzie, on idzie, on idzie, on idzie. Nie trafiłem. Ja nie trafiłem. No naprawdę. Mega niedobrze. Czekaj. A dobra. Co ja zrobiłem? Ty, jeszcze kolejna strefa idzie. Mega. Mega się bawię. Nie wierzę. On na mnie czeka. Mocny kolega, czekaj. Dostał. To ja trafiam. I to na takim pingu. A jakbym to podmienił, to była beka. Nie, ja nie powinienem chyba się bić. Chyba nie powinienem się bić z tym pingiem. Dawaj go. Oj, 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 oj. Odwrót. Furka. 300 metrów, pozdro. 186 metrów, stary. 186 metrów pragnę zaznaczyć. Okej. Jadę po to. Ja sobie tak luźno powiedziałem, nie? Mówię, dobra, na pewno trafię, nie? I trafiłem. Ale mu współczuję. O Boże. Nawet nie wiecie, jak mu współczuję. Serio. Tak bardzo, że aż wcale. Furka. Gościu ze strefy wyjechał. Czemu on mi trąbi? Trąbię mu. <laughs> Co, jesteśmy teraz ziomalami? Jadę za nim. Nie wiem, co się dzieje, nie? Ja w ogóle nie wiem, czy to jest legalne, co my robimy teraz. I co się teraz będzie działo, jak kogoś spotkamy? Aha! Co ty robisz? Ty, on mi dał itemy.
Mogę cię ten? Zabić? Czy o co chodzi? Mogę? Tak? Czy nie? To cię zabijam. Papa, kocham cię. Pozdro dla Ghostinga, widzowie, na odcinku. Pozdro, Ghosting, jesteś mega gigaczadem. Emotkę mu chciałem zrobić. Nie, no nie. Chciałem być miły. Emotkę gościowi zrobić, ale no nie. Jeszcze wziąłem jego snajpę. Strefa idzie. Mega miły chłop. Najlepsze jest to, że wiecie, mam snajperkę z błyskiem, a on jakby chyba serio chciał, żebym ja go zabił. Bo musiał widzieć błysk, a w ogóle wiecie, nie kiwał głową ani nic, jakby miał luz. Ej, mam plan. To jest genialny plan, ja się schowam tutaj. O kurde, czekajcie, bo to jest jakaś fura. To źle wygląda. Ale ja ogólnie bym się schował tutaj, na poddaszu. Proszę, żeby to wyszło, błagam. W tym miejscu. Mam strefę, czy strefy nie mam? <clears throat> O, to jest pytanie. Ktoś jedzie, ktoś jedzie, ktoś jedzie. Zaparkował. Nie, jedzie dalej, dobra, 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 może tu wejdzie, proszę. Tak, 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 chodź, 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 chodź. Pozdro, stary. <laughs> On ma lepszy celownik do tego. Zabieram. Dziękuję. I teraz tak, tam jest jeden gościu z medalionami, a drugi ma zona. Mega niedobrze. Ja sobie tutaj zostanę. Albo poczekam na zewnątrz. Tu jest chłop, o nie, on mnie widział, on mnie widział. O, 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 o. Panowie. Kolego, co ty robisz? Jeden śpi? Jeszcze jeden mi został. On zbierze medaliony. Co za łeb, no nie wytrzymam. Ja nawet nie wiem, czy go biję, czy go nie biję, bo jest taki ping. Ma wszystko. Co ty robisz? Ty on mnie tym kolapsuje. Oho, mega, mega, że się przeteleportowałem nagle. Mam go. Mam go! Mam go! Ja pierdzielę, on nie widział, kiedy schodzę. Jezu, co się dzieje? Ty wygrałem kolejną grę z rzędu. Czwarty kontynent to rzecz jasna Azja, na której ping wynosi prawie 250. Kusi mnie, żeby zaryzykować i polecieć tutaj. Chyba nikt nie leci na bossa. To jednak zmiana planów. Ty, czemu mam stópki? Coś leci. Gościu poleciał dalej. Trafiłem go raz. Zlutujmy cokolwiek szybko. Uleczmy się. I ładuję bossa. Dead. Kroki. To jest ktoś. W sensie jakiś człowiek, nie bot. Biega pode mną. Na 1000%. Walczy z kimś. Ty, ktoś go zabił, ten gościu ogarnia. Ładuję go, ładuję go, on ma zero. Proszę, proszę. Schodzę. Chodź tu, chodź tu. Nie. Wychodzę do góry. On ucieka. On jest nade mną. O kurde. Ty, jakie tu są lagi. Robię odwrót. Gościu na automacie. Ja pierdykam. Giń. No giń. Nie wiem, co ty robisz, stary, nie? Jak ci to przejmę, to jest po tobie, ale ja mam 300 pingu. To on ucieka, on ucieka, nie wiem gdzie, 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 gdzie. On się leczy. Moje. Jakie lagi. On ogarnia. Oho. Oho. Jest przypał. Czy on mnie goni? Naprawdę? Ty, ale dałem mu laser w locie. Nie. Kolejny. Dobra, to jest jakiś bambol azjatycki. Dzięki, bambol. Pozdro. Chowam się w krzaku. On tu leci. Dostał. No po raz 49 go krakuje. Nie wiem, o co z nim chodzi. Ojoj. Kroki. Ja pierdykam. Jak to jest, że tutaj na przykład jest taki bambiczek i taki chłop w jednym lobby? Bo wiecie, to jest anonimowy, więc jakby to jest taki gracz, taki żywy człowiek, to nie jest jakiś tam bot. Top 7 Azja. Ping fenomenalny, jak widzicie. Krzaczek na szczęście czysty, tylko problem polega na tym, że ja aktualnie nie mam snajperki.
Tu się biją, jeden śpi. Drugi też. Mam macy. I top 3. Medalionista przy mnie. Najgorzej. Najgorzej. Chodź tu. Ja pierdykam, to jest ten chłop. To jest ten chłop, o ich jest dużo. Pewnie. Błagam, bijcie się beze mnie. Biją się, dobra. No i zabili się. Top 2. Ja go widzę, on mnie nie widzi. Tylko ten ping może być problemem. Dostał 30. Chodź tu. Nie wiem, gdzie on jest, ja go nie widzę. Chodź tu. Mam cię. Masz 0. Jesteś w moim boksie. Jest! Jest, jest, jest! Azja zaliczona! Co za nobek! To był chyba ten z początku. Nie dam sobie ręki uciąć, ale wydaje się, że to on. Oceania, na której ping wynosi prawie 300. Ziomek. O, w dupę. Dobra, wysadziłem go, nie. O nie. Dobra, śpi. Piotruś ginie. Nie, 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 nie. Walę czepiaki. Może tam będzie gościu. Proszę, żeby dostał. Nie dostał. On uciekł? Tak. Gościu ma medalion. Dobra, ten śpi. On nie miał medalionu. A w tego drugiego wjeżdżam. Mam to w dupie. O, też śpi. No i stary, to jest udany początek gry, dawać mi safe. Nie, no zone, żart. Wychodzimy. Pan apteczka, furka. Jedziemy tutaj. Czemu tu jest boss? Nie no, po środku niczego. Nie wiem, o co chodzi, ale go kasuję. Albo on kasuje mnie, ja spierdzielam. On mnie dojeżdża. Ja mam 0 HP, ty. Ja nie wiem, czy to ludzie, czy to boss. Dobra, to człowiek. Nie wytrzymam. A boss jest za mną. Giń. Biorę medalion. Nie, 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 chłopie, ja nie mam pingu, ja nie mam pingu, ja nie mam pingu. Zostaw mnie, zostaw mnie. Spierdzielam. Proszę, daj żyć. O, pa, jakiś inny go podjechał. Lepiej być nie może. Jednak może, mam furę. O, mega. No to nie fajnie. Przeparkuj i jedź. I tym oto sposobem mamy top 15 i ziomka z dwoma medalionami przed sobą. Ojoj, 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 to nie on. Ile tu jest ludzi? Ten dostał. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Bardzo mi się to nie podoba. Super. Co się dzieje? Góra. Góra, mam 10 HP. Lecz mnie. Nie wiem, co się dzieje na tym pingu. A ta małpa mnie goni. Nie, no niesamowite zjawisko. Nie mam szans z takim chłopem. Dostał. On ma 0. Śpi, śpi. Tak, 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 tak. Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Jezu, jaki fart. Jaki fart. Apteczka. Nie. Apteczka. Nie, ale nie jest tragicznie. Bo tu mamy beczki. Chłop zginął. Lecę. 100 metrów. Jak to jest pułapka, to to jest żart. On dostał snajpę. Ale jaja. Oho. Chyba wiem od kogo. Nie, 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 nie. Ten gościu mnie goni. To jest jakiś zwyrol. Czekaj, jakiś bambiczek. Tak zwany australijski bocik, dzięki. Za top 5, misiu. Nowa fura. Strefa. Nie no, przestań strzelać, bo ja zaraz nie wytrzymam. Wysiądę z tej klasy. Ty, ja wejdę na najwyższą górę. To jest plan. A ten gość za mną. Oho! Ale mu dałem! Ale mu dałem! Ja to wygrałem, stary. Ja to wygrałem. Daj mi to. Jezu, kochany, ogólnie wcale nie jest tak łatwo na tej Australii. Jest parę ludzi, którzy ogarniają. Ale snajperka na szczęście mnie mocno ratuje. Top 3. Oj, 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 oj. Wchodzę do krzaka i daję mu snajpę. Patrz, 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 patrz. Gościu mi się na plecy zakrada. Co za łeb.
Dobra, śpi. On miał mityczną pompę. O nie, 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 nie. Tamten wie, co się dzieje. Ja nie wiem, bo ja nawet nie ogarniam do końca, gdzie on stoi. 277 pingu. Kolego, czy ty jesteś tutaj? Jesteś tutaj. O, już wiem, gdzie jesteś. O, fajnie, postawiłem sobie daszek. Zedytował się po 4 godzinach. Lubię to. Nie kolapsuj, stary, ja cię błagam. Co ty robisz? Pa, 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 kolapsuję, kolapsuję, kolapsuję. On nie wie, że to jestem. Proszę, żeby to się udało, błagam. Jestem taki mądry, jestem taki mądry, jestem... Genialny jestem! No i tym oto sposobem, chłopie, wygrałem. Ostatni region to Bliski Wschód, powinno być z górki. I teraz gramy jeszcze bezpieczniej. Nie żartuj, że gościu ze mną leci. Zawróć. Proszę, zawróć. Dobra, zawrócił. Ja mam stopingu, stary, ja nie chcę walczyć. Szybciutko sobie wszystko lutujemy, leczymy się do fulla, farmimy macy i spadamy. Tu się biją. Gościu ma kewa, śpi. I on walczył z tym gościem. On ma zero. Jeszcze jeden. Nie no, ci ludzie tutaj się nie ruszają. Dojeżdżam ich. No stary, co to jest? Pomimo tego, że mam stopingu, to może wcale tutaj nie będzie aż tak źle, jak mi się wydaje. Banty przy mnie. Robię taktykę na bałwanki, chłopie, nie? To wyjdzie. To na bank się uda. Chodzę sobie tutaj i chilluję. I ogarnijcie to. Dostałem strefę, więc istnieje szansa, że moje banty do mnie przyjdzie. Bo ono na razie jest gdzieś za tamtą górą. Proszę, przyjdź. Oho, ono idzie po medalion. Nikt nie wziął medalionu. Idę tam. Coś strzela. Halo? Kolego, ogarniamy, nie ogarniamy. 600 metrów, muszę zdążyć. Ziomek jest przy mnie. Pompka, dzięki, to moje banty. Jadę dalej. Nie, coś zabił bossa. Nie, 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 nie. Czekaj, misiu, na mnie, czekaj. Gościu go nie otworzył. Ja safe, on tu przyjdzie. Proszę. Nie, nie, co ty robisz? Co ty robisz? On ucieka. Stój! Jest! Zdążyłem. Ale chill, ale chill. Tutaj poziom spocenia jest jakiś ujemny. Wychodzimy. Ty, ja mam top 10. I chyba jakiegoś gościa w tym boksie, ale nie wiem. Gościu wyszedł z boksa. Gościa nie ma. O tak. Piotruś, Piotruś, kochanie. O tak. 3 medaliony na wyspie. Oj, oj, oj. O nie, nie na wyspie. Chłopiec przy mnie. Mega. Mega. Czekaj, bracie, czekaj. Kroki. Kolejny ziomek, czekaj. Najpierw zająłbym się tym. Dostał. Ale on się leczy w ciągu 3 sekund. No przecież ja nie mam pingu do tego. Ja zapomniałem, że ja gram na jakimś zrąbanym pingu. Nie. Spierdzielam. No bo to jest jedyny gościu, który chyba ogarnia w tym lobby. Chociaż tam też się normalnie budują. Co tu się dzieje? Nie wiem, ale zatrzymam się tutaj, bo mam już top 5, a ja nie mam strefy. Niedobrze. Dobra, przebiegłem. Schowam się tutaj. O, niedobrze. To chyba nie jest dobra kryjówka. Może jest? Pa, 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 pa. Gościu wali w tamte moje budowle, ale on nie wie, że ja jestem tutaj. Idealnie. O Boże. Chłop z medalionami. Nie trafiłem. Zarąbiście. Zabili się. Chłop z medalionami. No ja pierdzielę. Chodź tu. Dostał? Dużo. Dałem mu kraka. Chodź tu. Chodź tu. Rzuciłem go. Nie, nie zrzuciłem go. Nie wiem, co tu się dzieje. Zrzucam go jeszcze raz. On już się uleczył. Jak się dziwnie buduje na tym pingu. Schodzę. Nie trafię nic, nie trafię nic, nie trafiłem nic. Mega stresująca gra. Dostał 30. Czemu 30? Poleciał. No kurde. No ale co z tego, że on leci jak on... Ty, ale dostał kraka.
Ale dostałem dużo white. Niedobrze. Mam go! Moja ściana. Nie! Nie mogę nic przejąć. Nie mogę nic zrobić. Dostał dach. Chodź tu. Nie! 33 HP. Ja jestem kretynem. Ja przegrałem na Bliskim Wschodzie.